Powiem Wam szczerze, że nie polecam czytać książek o N L P bez zrobienia szkolenia N L P, ponieważ N L P jest bardzo doświadczalnym szkoleniem i dopiero później zaczyna się z tych książek rozumieć więcej. Ja kiedyś czytałem książki o N L P, zanim zrobiłem szkolenie i mało z nich rozumiałem, więc później po zrobieniu szkolenia czytałem jeszcze raz. Nie? Na przykład kiedy ktoś nie rozumie, w jaki sposób działa metamodel i, i, i nie przećwiczy sobie tego i, i nie dotrze do tych metafor, które na przykład ja przedstawiam na szkoleniu i zacznie czytać strukturę magii, no to myślę, że to będzie dosyć trudne, trudne dla niego. Więc, więc polecam najpierw zrobić szkolenie. Ale są inne książki, tak? Na przykład Pułapki myślenia Kahnemana, które są ogromnym klasykiem, tak? Na przykład Siła nawyku Charlesa Duhigga, która jest świetną książką, tak? Na przykład Siła woli. Książki naukowe też, które, które czytam, czy Dlaczego narody przegrywają. To są książki właśnie, które są oparte na, na nauce, na faktach, które są też w jakiś sposób pisane przez osoby no, nagrodzone, które robią badania. Tak jak na przykład te biznesowe książki Jima Collinsa, na przykład Od dobrego do wielkiego, czy Dlaczego giganci upadają. To są świetne książki, które mają przedstawione badania i tam są też konkretne modele wiedzowe, które można zastosować. Na przykład na, na podstawie tej książki Good to Great, czyli Od dobrego do wielkiego, przeprowadzałem kiedyś spotkania strategiczne zarządu, tak, gdzie te modele sobie wypracowywaliśmy. Więc to naprawdę, naprawdę wartościowe książki.